Przestraszyłeś mnie. Wybacz. To dla Loli? Tak, od tajemniczego przyjaciela. Dzięki. Lupito, co? Jak długo zamierzasz okłamywać siostrę? Robię to, by ją chronić. Nie wiem przed czym, ale dziękuję Ci za pomoc. Pójdę już. Na razie. Miłych snów. Mogę z tobą usiąść? Tą akcją z tajemniczym przyjacielem tylko krzywdzimy Lole. Ona potrzebuje miłości i wsparcia. Musi wiedzieć, że ktoś się o nią troszczy. To powinna być jej siostra. Nie, jeśli się dowie, że to ja jestem jej tajemniczą przyjaciółką, wścieknie się i będzie cierpiała. Jest zdezorientowana. Mam propozycję. Powiedz jej prawdę. Będę Cię wspierał. Pozwól mi to przemyśleć. Dobrze. Dobranoc. Idę spać. Pa.